Witaj maturzysto, jak tam idzie Ci nauka? Co zrobiłeś w poprzednim tygodniu? Co zrobiłaś? Chwalcie się, chwalcie w komentarzach. Natomiast w dniu dzisiejszym chciałam Wam uświadomić, co należy umieć, jeżeli chodzi o dział, który nazywa się często procesy endogeniczne bądź procesy wewnętrzne. Teraz tak, mówimy tutaj o geologii na dobrą sprawę, więc jest to dział, który raczej jest tym trudniejszym, bo przede wszystkim na tip-top należy znać skały, czyli trzeba umieć pogrupować skały w odpowiednie kategorie, tak? Czyli mamy skały magmowe, osadowe, metamorficzne, w tym mamy jeszcze różne podgrupy i trzeba dokładnie przykłady skał umieć do odpowiedniego miejsca w tabelce dopasować. To jest w ogóle podstawa podstaw. Następnie trzeba znać teorię tektoniki płyt litosfery, tak? Czyli wiemy, jakie mamy granice płyt tektonicznych, gdzie one dokładnie przebiegają, więc tutaj zachęcam, żeby z mapą się doskonale zapoznać i z tymi granicami. Mówimy tutaj też o wulkanizmie, o ruchach sejsmicznych, o plutonizmie. No i jest jeszcze taka bardzo ważna rzecz, która spędza sen z powiek wielu uczniom. Chodzi mi o dzieje Ziemi. No więc należy znać tabelkę z dziejami Ziemi, podział na ery, okresy i wiedzieć, co się tam wydarzyło. Przede wszystkim, jakie tam miały miejsce orogenezy, jakie góry powstały w tym czasie, więc tutaj akurat warto się uczyć tego w ten sposób, że dopasowujemy pasmo górskie do konkretnej orogenezy i znając już pasma górskie, od razu wiemy, gdzie one są na mapie i z jakiej są orogenezy, więc ta wiedza nam się tak ładnie układa w pewną całość. No i słuchajcie, co się na maturze bardzo, bardzo często zdarza, to przekroje geologiczne. Trzeba wiedzieć, jak rozpracować przekrój geologiczny. Taki przekrój zawsze czytamy od dołu, tak, bo wydarzenia najstarsze zostawiają ślad po prostu na dole. Im coś jest młodsze, tym znajdziemy to wyżej. Musimy wiedzieć, po czym się zorientować, z jakiego okresu geologicznego pochodzi dana skała. No i przykład takiego zadania rozwiążę dla Was za momencik, więc zobaczcie, jak do tego należy podchodzić, na co zwracać uwagę. No i po prostu to jest pewna umiejętność, którą można sobie wyćwiczyć na wielu, wielu przykładach, do czego gorąco zachęcam.
Jak widzicie, mamy do czynienia z profilem geologicznym i wielu z Was pomyśli pewnie o zgrozo, bo to dla niektórych osób jest najgorsza rzecz, jaka może być. Ale słuchajcie, profile geologiczne naprawdę nie są takie straszne. Trzeba po prostu wiedzieć, jak się za to zabrać i trzeba je zawsze czytać od dołu.
Mamy tutaj zadanie, w którym trzeba wykonać dwa polecenia. Najpierw jest coś takiego. Pisz obok każdego zdania literę P, jeśli zdanie prawdziwe, F, jeśli fałszywe. Na przekroju znajduje się warstwa skał głębinowych plutonicznych. No więc my musimy wiedzieć, jakie to są głębinowe plutoniczne. Patrzymy na legendę. Margle, mułowce, piaskowce, wapienie, zlepieńce, piasek, glina. Nie widzę tu skał plutonicznych, czyli fałsz. Dalej, na obszarze, którego budowę geologiczną przedstawiono na przekroju, następowały transgresje morskie. Słuchajcie, jeśli są wapienie, to na bank były transgresje morskie, więc zaznaczamy prawdę. Linię przerywaną umieszczono w osi synkliny. No i teraz tak, jeżeli mamy fałdy, to ta część wklęsła to jest synklina, część wypukła to antyklina, więc w tym wypadku ta linia przerywana jest w osi antykliny, czyli mamy do czynienia z fałszem. Dalej, warstwy skał zaprezentowane na przekroju uległy dyslokacjom, czyli deformacjom ciągłym i nieciągłym. No i słuchajcie, deformacje ciągłe to są fałdy, deformacje nieciągłe to uskoki, a tutaj mamy i fałdy, i uskoki, więc to jest zdanie prawdziwe. Ok. No i teraz musimy dokonać chyba trudniejszego, wydaje mi się, zadania, aczkolwiek wszystko do wyćwiczenia i do zrobienia. Porządkuj wymienione wydarzenia w kolejności od najstarszego do najmłodszego. No i teraz tak, podchodząc do takiego zadania, warto sobie od razu policzyć liczbę kratek. Więc tutaj mamy 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, a tutaj 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, czyli nic tam nie zostanie. Tak, nie musimy niczego wyrzucać, to jest ważne. Widzimy, że A i B już są wykorzystane. No i spróbujemy dalej coś z tym zrobić. Proponuję zadania zawsze najpierw sobie przeczytać wszystkie opcje, wtedy już powoli się w głowie układa, jak to mogło mniej więcej wyglądać. A opcje są takie. Powstanie grubej serii różnych osadów morskich, wkroczenie lodowca i depozycja glin wałowych, przykrycie powierzchni erozyjnej przez lepieńce, sfałdowanie i wypiętrzenie skał, sedymentacja piaskowców na przedpolu lodowca, powstanie uskoku i erozyjne cięcie części fałdów. No dobra, to jedziemy od początku. Powstanie grubej serii osadów morskich. To jest pierwsze. Czyli widzimy, że te osady morskie to są tutaj różne, różne skały, włącznie z tymi wapieniami. Co się potem z nimi stało? Widzimy, że one musiały ulec pofałdowaniu, bo jak powstają, to nigdy nie są na początku sfałdowane. Więc teraz powinniśmy wybrać coś, co świadczy o fałdowaniu, a o fałdowaniu świadczy literka D. Okay. No i teraz co się stało? Widzimy, że te fałdy kiedyś musiały być takimi ładnymi fałdami, a teraz są już troszeczkę zerodowane. Więc szukamy czegoś, co będzie związane z erozją fałdów. Jest coś takiego jak erozyjne ścięcie części fałdów. No więc to dajemy.
Ok. Na tych ściętych fałdach widzimy, że leżą takie grubsze kamyczki. Te grubsze kamyczki to zlepieńce. Czy coś tutaj o nich jest? Ano jest. Przykrycie powierzchni erozyjnej przez zlepieńce. Dajemy. Dobra. I teraz zobaczcie. Kolejna rzecz to jest coś związanego z uskokiem, dlatego że uskok przecina wszystko aż do tych zlepieńców. Czyli mamy coś takiego jak powstanie uskoku i to dajemy. Dobra. I teraz w sumie zostało nam tylko jeszcze jedno. Widzimy, że na samym końcu mamy wkroczenie lodowca i depozycja glin zwałowych i to jest wpisane. Została nam tutaj, słuchajcie, jedna literka. Została nam literka E, więc sedymentacja piaskowca na przedpolu lodowca. Patrzymy, czy to piasek. Faktycznie piasek, więc spokojnie można to tutaj wrzucić i cały ciąg jest uzupełniony. I tak jak mówię, od dołu zawsze wszystko robimy. Zwracamy uwagę na to, gdzie mamy ścięte fałdy, zwracamy na to, gdzie mamy linię uskoku. Uskok zawsze musi być starszy niż skały, które przecina. To jest bardzo ważna zasada.